Hejka! Właśnie jedziemy do stolicy Zakynthos. Niedługo już będziemy, za jakieś ileś tam minut. Yy, przejdziemy się trochę, pokażemy wam, co tam jest w stolicy Zakynthos, a więc jakbyście chcieli sobie przyjechać do Zakynthos, to będziecie już mogli wiedzieć, co, co tam jest yy, w stolicy tego Zakynthos. Tak naprawdę ona nazywa się tak samo Zakynthos, ale jakoś trochę inaczej.
Tu trzeba tą walizę tak zapakować, tak jak już mieliśmy zapakowaną, tak?
Jeszcze jakieś trochę inne.
A pas mamy, nie?
No właśnie, ciągle idziemy, ale za ile będziemy? Kiedy będziemy?
No, za dziesięć minut.
Za dziesięć minut. Do, jeszcze trochę, jeszcze trochę nagrywamy vloga, ale niedługo, za chwilę skończymy. Jeszcze teraz nie kończymy, ale no już niedługo skończymy sobie i będziemy z stolicy nagrywali.
Tak, na górze będzie miejsce właśnie.
I to będzie fajny vlog, bo będziemy chodzili po, po jakichś uliczkach, coś po chodniku, tak naprawdę nie po uliczkach. Fajnie będzie.
Szkoda, że tej torby nie wzięliśmy.
Już e, e, pamiętacie, vloga nagrywałem, e, tak naprawdę, vloga nagrywałem e, przed chwilą, <laughs> tak naprawdę w restauracji jak byliśmy. Pamiętacie, pokazywałam wam kury, konie.
Nie ma. Nie ma, właśnie nie wiem, gdzie jest.
O, i jeszcze potem na końcu karmiliśmy y, konie z moim bratem. Dawaliśmy im sianko. Teraz już będziemy kończyli vloga. Pa!